Dlaczego Starship może w przyszłości wyglądać tak? Czy czeka nas powtórka z rozrywki z Astrą? Kto i dlaczego chce oddać wahadłowiec za czaszkę? Szczegóły wszystkich tych historii poznacie w tym odcinku Kosmicznego Przeglądu. Naszą cotygodniową wycieczkę rozpoczynamy przy shipie z numerem dwadzieścia. W ostatnim odcinku opowiadałem wam o teście kriogenicznym tego prototypu, niestety od tego czasu nie przeprowadzono żadnych znaczących testów, no może oprócz jednego. Po raz pierwszy doszło do rozłożenia flapów S dwadzieścia, co pozwoliło nam zobaczyć ship w całej jego okazałości, a przynajmniej pozwoliłoby, gdyby akurat w Teksasie nie była noc. Ubytki płytek powstałe przy ostatnich testach niestety nie zostały jeszcze naprawione. Teraz pozostało nam tylko czekać, aż prototyp ten otrzyma swoje silniki, a te, gdy to piszę, właśnie dojechały do placówki startowej i co ciekawe, wychodzi na to, że Raptor próżniowy posiada nawet izolację termoochronną. Kto wie, może już w tym tygodniu wreszcie zobaczymy upragniony ogień z Raptorów. Jeżeli chodzi o S dwadzieścia jeden, to i dolna sekcja noska została przeniesiona bliżej tej górnej, a obie mają coraz więcej płytek termoochronnych, które może nie będą pękać niczym te na S dwadzieścia. Dodatkowo sekcja łącząca zbiornik na ciekły tlen ze zbiornikiem metanowym została przetransportowana do Midbaya, a oznacza to, że budowa tego prototypu nabiera tempa. Możecie obstawiać w komentarzach, jak długo będziemy czekać na ukończenie S dwadzieścia jeden. Przechodząc do boosterów. Pierwszą w kolejce mamy B cztery, której w ramach przygotowania do testów wymontowano cztery lub więcej Raptory Center. Dodatkowo do Starbase przywieziono ostatnio osłony aerodynamiczne, które najprawdopodobniej trafią do B cztery. Ich zadaniem jest osłonienie zbiorników C O P V znajdujących się na zewnątrz boostera, co pozwoli zmniejszyć opór aerodynamiczny całego statku. Po ostatnim ukończeniu sekcji LOX rozpoczęła się budowa sekcji metanowej dla boostera z numerem piątym. Jesteśmy już prawie pewni, że SpaceX nie będzie czekało z budową S dwadzieścia jeden i B pięć aż do lotu orbitalnego, a oba pojazdy powinny być gotowe w przeciągu kilku tygodni. Co prawda B pięć rośnie w zawrotnym tempie, ale nie oznacza to, że pracownicy próżnują, jeżeli chodzi o przyszłe prototypy. Dla przykładu pojawiły się kolejne sekcje przeznaczone dla boostera z numerem sześć, a do Starbase dotarł kolejny Truss Pack. Dla niewtajemniczonych jest to część, do której mocowany jest wewnętrzny pierścień Raptorów Center i tutaj niespodzianka. Truss Pack ten znacząco różni się od tych, które dane było nam zobaczyć wcześniej. Co w nim specjalnego? Ano na przykład to, że zamiast dziewięciu mocowań do silników Raptor, część ta posiada ich aż trzynaście, sprawiając, że jest to Truss Pack dla pierwszego boostera lub zbiornika testowego wyposażonego w trzydzieści trzy Raptory. Jako że w poprzednim odcinku widzieliśmy sekcję rozprowadzającą paliwo również do trzydziestu trzech silników, to myślę, że śmiało możemy powiedzieć, iż przejście z dwudziestu dziewięciu na trzydzieści trzy Raptory stanie się dużo szybciej niż Elon to początkowo sugerował, a pierwszym prototypem, który otrzyma ten zaszczyt, może być już B osiem.
Rzućmy teraz okiem na orbitalną farmę paliwową, która jest już naprawdę bliska ukończenia. Kilka dni temu z placówki produkcyjnej wyjechał zbiornik G S E z numerem osiem. Jest to ostatni brakujący zbiornik, który powstał po tym, jak okazało się, że G S E cztery nie zostanie ukończona. Jego zadaniem będzie składowanie ciekłego metanu. Wszystko to oznacza, że do ukończenia głównej sekcji farmy paliwowej pozostało umieścić osłonę na zbiorniku drugim oraz ósmym i w teorii będzie można już tankować. Mówię w teorii, ponieważ w praktyce do ukończenia całej farmy brakuje jeszcze setek małych, jak i trochę większych części. Mimo wszystko dobrze wiedzieć, że zrobiliśmy kolejny mały kroczek w stronę lotu orbitalnego. Co również zbliża się do ukończenia, to wieża startowa nazywana czasami Mechazillą. W poprzednim tygodniu po zamocowaniu ramienia przetestowano cały mechanizm, nic się nie rozpadło, więc chyba działa. Dodatkowo prowadnica, do której w przyszłości będą przymocowane ramiona, została ustawiona pionowo obok wieży. Jedna z pałeczek również została tam przetransportowana i nawet podczepiono ją do dźwigu, a następnie część ta została podniesiona. Niestety manewr ten odbył się tylko w celu obrócenia całości. Na szczęście wszystko to sugeruje nam, że montaż pierwszego ramienia odbędzie się już niedługo. Koncept łapania boostera wielkimi pałeczkami dalej wydaje się być szalony, ale już nie mogę się doczekać, aż po raz pierwszy zobaczymy ten manewr, mimo że może on się zakończyć wielką eksplozją i zniszczoną wieżą. Zanim przejdziemy dalej, to chciałbym zachęcić Cię do zasubskrybowania kanału, abyś nigdy nie przegapił cotygodniowej dawki informacji związanej z astronautyką. Jak już tutaj jesteś, to wciśnij też dzwoneczek, aby nie ominęła Cię żadna nasza transmisja na żywo. Dodatkowo, jeżeli chcesz wesprzeć kanał finansowo, to taka opcja też istnieje, ale jak zostać naszym cudownym wspierającym, dowiesz się po wciśnięciu przycisku wesprzyj. Wracając do filmu. Z innych informacji starshipowych, kilka dni temu zauważono transport wielkiego zbiornika w kierunku Sanchez Site, czyli miejsca, gdzie produkowane jest paliwo niezbędne do testów prototypów. Fundamenty dla nowego White Bay'a rosną w oczach. Dzięki uprzejmości Mauricio z R G V Aerial Photography możemy przyjrzeć im się z lotu ptaka. Ciekawe, kiedy zobaczymy pierwsze elementy ścian tego monstrum. Miasto Brownsville ustanowiło tydzień od czwartego do dziesiątego października tygodniem kosmosu. Ostatni dzień tego tygodnia, czyli dziesiątego października, stał się dniem astronomii. Pokazuje to w pewien sposób wsparcie dla działań SpaceX w Starbase oraz pomaga poszerzać fascynację rakietami, co dla nas zawsze jest na plus. Na koniec sekcji Starshipowej pozostało nam omówić to okropne monstrum, czyli shipa z flapami opisanymi przez Elona Muska. Poprzedni render do najpiękniejszych nie należał, ale pod nim Elon napisał, że to nie do końca to i podał więcej informacji na temat nowego projektu. Moim zdaniem wygląda to katastrofalnie i trochę przypomina brzydszą wersję Starshipa M K jeden. Natomiast nieważne jak okropnie Starship by nie wyglądał, to musimy pamiętać, że to nie jest model na wystawę, a narzędzie, które ma nam pomóc dostać się na Marsa. Celem całej tej zmiany jest sprawienie, że ship nie będzie się aż tak bardzo przechylał do tyłu podczas ponownego wchodzenia w atmosferę. Podczas lotów suborbitalnych to nie był aż taki problem, ale dane zebrane w czasie tych testów wykazały, że zmiana ta musi nastąpić. Oczywiście wszystko tutaj opisane opiera się na tweetie Elona Muska i przynajmniej na razie nie widzieliśmy noska ze zmienionym układem, więc równie dobrze flapy mogą zostać w identycznym miejscu jak są teraz. Czas pokaże.
Pozostałe wiadomości zaczynamy od Blue Origin, ale dzisiaj wyjątkowo nie będę mówił o nich w negatywnym świetle. Pomimo masowych zwolnień niebiescy się nie poddają i już trzynastego października o godzinie piętnastej trzydzieści powinna odbyć się misja N S osiemnaście, podczas której to na pokładzie znajdzie się osoba dość wyjątkowa, ale może od początku. dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ze stanowiska startowego znajdującego się w Teksasie swój trzeci lot odbył New Shepard cztery. Wtedy to w kapsule załogowej znalazł się założyciel B O, czyli Jeff Bezos, jego brat Mark Bezos, Wally Funk oraz Oliver Daemen. Lot odebrano z mieszanymi uczuciami, mimo to wszystko poszło perfekcyjnie i nikomu nic się nie stało. Później mieliśmy jeden lot, tym razem z wykorzystaniem New Sheparda trzy oraz bez załogi, a finalnie już za kilka dni New Shepard cztery odbędzie kolejny lot załogowy. Na pokładzie oprócz ładunków naukowych znajdzie się czwórka astronautów. Doktor Chris Boshuizen, czyli pochodzący z Australii inżynier pracujący przez pewien czas w NASA. W dwa tysiące dziesiątym roku został on współzałożycielem firmy Planet Labs, która stała się pierwszą firmą komercyjnie zajmującą się nanosatelitami, których konstelacja pozwala teraz na mapowanie całej planety. Drugi członek załogi misji N S osiemnaście to Glenn de Vree, który jest współzałożycielem firmy Medidata Solutions zajmującej się oprogramowaniem ułatwiającym badania kliniczne. Na trzecim miejscu New Sheparda zasiądzie Audrey Powers, czyli wiceprezes zarządzająca misjami kosmicznymi w Blue Origin od dwa tysiące trzynastego roku. Na koniec zostawiłem najlepsze, czyli ostatniego uczestnika lotu, którym jest William Shatner. Jest to kanadyjski aktor, którego najbardziej znana rola to kapitan Kirk z telewizyjnego serialu Star Trek. Po tylu latach od emisji programu kapitan Kirk wreszcie poleci w kosmos. Co prawda tylko na cztery minuty, no ale jednak. Shatner podczas swojego przemówienia na Comic-Conie powiedział, że jest podekscytowany, ale jednocześnie przerażony możliwością lotu w kosmos. Jeżeli do misji dojdzie, to William w wieku dziewięćdziesięciu lat zdobędzie tytuł najstarszej osoby, która przekroczyła granicę kosmosu. Tym samym zabierze on ten tytuł Wally Funk, która mając osiemdziesiąt dwa lata trzymała go przez całe cztery miesiące. Trzymamy kciuki, że mimo iż pracownicy Blue Origin w życiu by nie wsiedli do New Sheparda, to jednak wszystko pójdzie zgodnie z planem, a czwórka dzielnych pasażerów bezpiecznie wróci do domu. Agencja kosmiczna NASA zdecydowała, że astronauci Nicole Mann oraz Josh Cassada nie będą czekać na pierwszy lot załogowy kapsuły Starliner, a zamiast tego zostali oni przypisani do misji Crew pięć, która odbędzie się jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jako że nie widać końca opóźnień Boeinga, to nie ma co się dziwić, że NASA postanowiła się zabezpieczyć na wypadek, gdyby Starliner napotkał dodatkowe problemy. Oznacza to, że pierwsi astronauci na pokład Starlinera wsiądą raczej nie wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. piątego października z kosmodromu Bajkonur wystartował Sojuz dwa kropka jeden A. W ramach misji Sojuz M S dziewiętnaście na Międzynarodową Stację Kosmiczną wysłano trójkę kosmonautów: Antona Szkaplerowa, Klima Szipenko oraz Julię Pereslid. Misja ta nie wyróżniałaby się na tle poprzednich tego typu misji, gdyby nie jeden mały szczegół. Jest to pierwszy raz od ponad dwudziestu jeden lat, gdy w Sojuzie nie zasiadł żaden Amerykanin. Co więcej, pilotem całej misji był Anton, a Klim oraz Julia byli tylko pasażerami, przez to kapsuła została specjalnie przygotowana pod to, aby mogła być pilotowana tylko przez jedną osobę.
Po co całe to zamieszanie? Powody są dwa. Ten oficjalny to eksperyment sprawdzający, czy da się przygotować normalnego cywila do lotu w kosmos w niecałe cztery miesiące, a drugi, dużo bardziej interesujący, to nagranie pełnoprawnego filmu na I S S. Okazuje się bowiem, że Klim oraz Julia to reżyser oraz aktorka. Film Wyzow, po polsku Wyzwanie, ma opowiadać o pani doktor, która musi polecieć na orbitę, aby dokonać operacji serca jednego z kosmonautów, który stracił przytomność. Zdjęcia mają trwać około czterdzieści minut, a w filmie oprócz Julii pojawią się astronauci oraz kosmonauci z amerykańskiego i rosyjskiego segmentu I S S. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale zapowiada się naprawdę ekscytująco. Aktorka oraz reżyser wrócą na Ziemię siedemnastego października, a pilotem powrotnego Sojuza M S osiemnaście zostanie Oleg Nowiński. Pamiętacie tę akcję? Już w grudniu możemy mieć powtórkę z rozrywki. Po tym jak pierwsze trzy starty zakończyły się niepowodzeniem, gdzie ten trzeci zakończył się dość spektakularnie, Astra nie poddaje się i tym razem Rocket trzy wystartuje z pada L C czterdzieści osiem na Florydzie. Co ciekawe, jest to świeżutkie stanowisko startowe, które zostało ukończone zaledwie rok temu i do dzisiaj nic stamtąd nie poleciało. Trzymamy kciuki, że tym razem wszystko pójdzie zgodnie z planem, bo trochę szkoda byłoby uszkodzić taki sprzęt. Na szczęście na Florydzie o dobry internet dużo prościej niż na Alasce, więc może wreszcie dostaniemy pełnoprawną transmisję w H D. Pojawiły się pierwsze badania bazujące na zdjęciach wykonanych przez łazik Perseverance. Jeszcze zanim ten pojazd przejechał swój pierwszy metr na Marsie, to pierwsze zdjęcia potwierdziły to, co zakładali naukowcy. Krater Jezero tak naprawdę był na początku marsjańską rzeką, dlatego jest idealnym miejscem na poszukiwanie śladów dawnego życia. O tym, że kiedyś w tym rejonie występowała rzeka, świadczy swojego rodzaju wydma nazwana przez naukowców Kodiak. Teraz mądre głowy z NASA postarają się ustalić, w jaki sposób dochodziło do formacji rzeki i jak przerodziła się ona w krater. Ciekawe, co jeszcze uda nam się odkryć przy pomocy zespołu Perseverance i Ingenuity. Teraz czas na coś z naszych stron, czyli z Europy. Sonda Bepi Colombo, czyli wspólny projekt Europejskiej oraz Japońskiej Agencji Kosmicznej, dokonała pierwszego przelotu obok Merkurego, jednocześnie wykonując naprawdę zapierające dech w piersiach zdjęcia. Oczywiście to dopiero początek misji studiującej tą jakże tajemniczą planetę. Aktualnie sonda jest na orbicie, która sprawi, że okrąży ona Słońce dwukrotnie, a następnie dokona ona kolejne rendezvous z planetą w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Po sześciu przelotach grawitacja planety powinna sprawić, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku statek wejdzie na orbitę Merkurego, gdzie rozpoczną się poważniejsze badania. Miło wiedzieć, że nie tylko NASA osiąga coś w kosmosie. Na koniec mamy wiadomość, dla której zapewne kliknęliście w ten odcinek, czyli czaszka za wahadłowiec. Jeżeli ktoś bardziej interesuje się astronautyką, to zapewne nie jest dla niego zaskoczeniem fakt, że oprócz amerykańskich wahadłowców kosmicznych przez pewien czas istniał też program rosyjskich wahadłowców Buran, czyli po polsku Śnieżyca. Pod pewnymi względami przewyższał on orbitery amerykańskie, ponieważ Buran posiadał na przykład system autonomicznego lądowania, co oznaczało, że do lotów w teorii załoga była zbędna. Niestety brak funduszy oraz sytuacja polityczna Związku Radzieckiego sprawiły, że orbiter, który odbył swój jedyny lot w kosmos, został odstawiony do hangaru w Bajkonurze.
Zaniedbania oraz brak prac konserwacyjnych sprawiły, że dwunastego maja dwa tysiące drugiego roku doszło do jego zawalenia, co doszczętnie zniszczyło jedyny funkcjonalny statek, makietę rakiety Energia oraz, co najgorsze, zabiło ośmiu pracowników aktualnie tam przebywających. Z tego co mi wiadomo, aktualnie na świecie pozostały trzy orbitery. Jeden to prototyp O K G L I znajdujący się w Muzeum Techniki w Niemczech, ale to dość szalona historia na inny odcinek. Dwa z nich dalej znajdują się w hangarze Bajkonur. Niestety, problemy są dwa. Po pierwsze, hangar jest w stanie tragicznym, przez co grozi zawaleniem, a to zniszczyłoby ostatnie dwa orbitery, jakie istnieją na tej ziemi. Po drugie, często zaglądają tam zwiedzający i pomijając fakt, że to turbo nielegalne, to nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że jakiś czas temu na jednym z orbiterów pojawiło się graffiti. Ogólnie rosyjski rząd mógłby coś z tym zrobić, gdyby nie to, że czysto teoretycznie nie jest on ich prawilnym właścicielem. Jest to dość skomplikowana batalia prawna, ale co musicie wiedzieć, to to, że za właściciela obu orbiterów uważa się Dauren Mus, który jest kazachstańskim biznesmenem. Przez lata próbowano od niego odkupić statki, ale bez powodzenia. Aż do teraz. Dauren w pewnym wywiadzie powiedział, że odda wahadłowce, ale chce coś w zamian. Tym czymś ma być czaszka ostatniego kazachskiego czana. Był nim urodzony w tysiąc osiemset drugim Kenesary Kasymow, który aktualnie jest bohaterem Kazachstańczyków. Chan został zabity w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku, a jego głowa została wysłana do Cesarstwa Rosyjskiego. Niestety rosyjskie władze twierdzą, że nie wiedzą, gdzie pozostałości Kasymowa się znajdują. Nie wiadomo, czy naprawdę nie ma po nich śladu, czy Rosjanie po prostu nie chcą oddać tak historycznego przedmiotu. Tak czy siak, jeżeli do wymiany dojdzie, to będzie to najdziwniejsza i najbardziej szalona wymiana w historii astronautyki. Niestety obawiam się, że do wymiany nie dojdzie, a prędzej czy później orbitery zostaną zniszczone. To wszystko, co przygotowałem dla was w tym odcinku. Jeżeli film się wam spodobał, to wiecie co robić. Z góry przepraszam za dość dziwną dykcję w tym odcinku, ale próbowałem czegoś nowego i chyba nie wyszło. Podziękowania jak zawsze lecą do wspierających, a zwłaszcza tych z poziomu ziemia, czyli dla użytkowników o nikach Fighter, Venomi, Tomasz Żorawik, Grzegorz Jargas, Jobson, Radan, Kamrat pięć, Zodiaczek, Shizu, Wojciech Radecki, Paweł Pawełek, Peter Pan, Przemysław Benret, DracoGaming kropka p l, Hejsiak, Maciek dziewięć dziewięć, Potacz, Adrian Szweda, Bandit Gra, Jupiterski, Marcin Fiszcik oraz Paweł Szymanowicz. Jeszcze raz dziękuję za wsparcie i widzimy się już niedługo. Cześć!